Duda uderza w Kaczyńskiego. Coraz mniej Polaków popiera PiS. A na koniec skomplikowany rodzinny kapitał opiekuńczy. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. A propos ostatniego tematu, czyli rodzinnego kapitału opiekuńczego, jest to kolejny z programów socjalnych PiS, który, no jakby nie było, obciąża budżet obywateli, obciąża budżet podatników, którzy płacą podatki dla często osób, które nie pracują. Jest tutaj taki konflikt społeczny, który ciężko jednoznacznie rozstrzygnąć. Z jednej strony są to po prostu środki wpłacane rodzinom, które mają dzieci, no i to też dziecko nie jest w żaden sposób winne tego, czy rodzic pracuje, czy nie pracuje. Są też bardzo różne sytuacje rodzinne, w związku z którymi rodzice, bądź jeden rodzic, który został, nie może pracować. No i dlaczego dziecko miałoby mieć utrudniony start w związku z tym? No ale z drugiej strony jest grupa osób, która czuje się pokrzywdzona, dlatego że oni przykładowo nie mają dzieci, płacą podatki i z ich podatków to ląduje u osób, które nie pracują i nie płacą podatków dochodowych. Oczywiście, bo płacą podatki tylko w sklepach, ale z pieniędzy, które też pochodzą z podatków. Jest to bardzo skomplikowana sprawa społeczna i postanowiliśmy o to zapytać Polaków, co sądzą o takim pomyśle, który coraz częściej się pojawia w mediach, żeby 500+ przysługiwało tylko osobom, które pracują, tylko rodzicom, którzy podjęli pracę i płacą podatki dochodowe. No i cóż, zrobiliśmy na ten temat sondę uliczną na naszym kanale Co Mówią, gdzie wyszliśmy po raz kolejny na warszawską Pragę zamiast pod Pałac Kultury, bo mówiliście, żebyśmy zmienili trochę otoczenie, bo pod Pałacem Kultury wielu z was pisało, że są ufolutki. No to na warszawskiej Pradze się okazuje, że są inni ludzie, ale w tym sensie też ufolutkami można ich nazwać. Zobaczmy. Cześć, witajcie. Dzisiaj znowu wyruszyliśmy na Pragę. Jak się okazało, po raz kolejny było dziwnie.
Proszę pana, ja powiem po polsku. Niech spierdolą Żydzi przez rów Porto Rico.
Później było jeszcze dziwniej. Jeszcze raz.
Wypierdalaj bez maski ode mnie, człowiek.
No, także jak chcecie wiedzieć, jakie inne opinie mieli ludzie, oczywiście opinii było dużo więcej, były też merytoryczne dyskusje z tymi ludźmi, były też takie osoby, które zmieniały zdanie podczas dyskusji ze mną. Sonda jest naprawdę ciekawa i doszło do jakichś dziwnych, dziwnych akcji. Naprawdę polecam, bo jak się okazało, temat ten i temat W ogóle samych maseczek, gdzie w ogóle nawet o to nie pytałem, przerodził się w olbrzymi konflikt społeczny. Zachęcam Was bardzo serdecznie na tę sondę. Tutaj macie link. Myślę, że Praga jest dobrym punktem zaczepienia do tworzenia kolejnych sond ulicznych. Piszcie, co o tym myślicie. Czy wolicie pod Pałacem Kultury, czy jednak na warszawskiej Pradze, bo tam też dla nas nie jest żaden problem z dojazdem. Wsiadamy w metro pod biurem i jesteśmy na Wileniaku, na Pradze Północ. Zachęcam serdecznie. Tutaj linki w opisie i przypiętym komentarzu. Temat jest naprawdę bardzo istotny z punktu widzenia społeczno-gospodarczego, ale również i sonda wyszła dość kontrowersyjnie, zabawnie poniekąd. I no zresztą zobaczcie sami. Zapraszam, a teraz już lecimy z pierwszym tematem.
Że będzie rozmawiał z opozycją na temat złożenia takiego wniosku, bo sam klub nie jest w stanie tak. Natomiast
Nieoficjalne doniesienia mówią o tym, że prezydent Andrzej Duda jest sceptyczny wobec tzw. ustawy Hoca. Chodzi o możliwość weryfikacji antidotumowania przeciwko Maurycemu przez pracodawców. Na tej ustawie zależy m.in. Jarosławowi Kaczyńskiemu. Z nieoficjalnych informacji, które podaje Super Express, powołując się na źródło w Pałacu Prezydenckim, wynika, że Andrzej Duda jest sceptyczny wobec ustawy dotyczącej weryfikacji antidotumowania przeciw Maurycemu. Jak przypominał tabloid, ta ustawa ma ogromne znaczenie dla prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego. Prezydent zachęca do antidotumowania, sam się zaantidotumował 3 dawkami, ale nie jest za obowiązkiem antidotumowania i na ten moment jest dość sceptyczny wobec forsowanej przez rząd ustawy Hoca, przekazał informator Super Expressu. Źródło z Pałacu Prezydenckiego dodało, że w takiej formie ustawa nie jest do przyjęcia. Europoseł PiS Joachim Brudziński przekazał z kolei, że nie jest jego rolą oceniać lub krytykować decyzję, którą podejmie prezydent w sprawie ustawy o weryfikacji Maurycowej, jednak, jak dodał, stoi murem za tak zwaną ustawą Hoca. I to nie jest żadne ograniczenie swobód obywatelskich czy segregacja sanitarna. Jesteśmy przecież w środku największej pandemii, jaka dotknęła ludzkość od 100 lat, powiedział Brudziński w rozmowie z Super Expressem. W ubiegłym tygodniu Mateusz Morawiecki i Jarosław Kaczyński spotkali się z posłami PiS, którzy nie chcą zagłosować za tak zwaną ustawą Hoca. Część posłów tego ugrupowania dalej deklaruje, że nie poprze tego pomysłu. Zdaniem rzecznika rządu Piotra Millera to, że Jarosław Kaczyński i Mateusz Morawiecki nie przekonali grupy posłów, świadczy o różnicy zdań. W programie Tweet Wirtualnej Polski rzecznik rządu mówił, że w jego przekonaniu ta ustawa wejdzie w życie i nie będzie konieczne wsparcie opozycji.
My uważamy, że te przepisy powinny wejść w życie, że one są elementem realizacji działań przeciw epidemii, podkreślił Piotr Müller i dodał, że w projekcie alternatywą do zaantidotumowania się przeciwko Maurycemu jest weryfikacja testem.
Który nie jest w stanie przebić się ze swoimi pomysłami, ze swoimi koncepcjami w polskim rządzie.
No generalnie bardzo zabawne jest to tłumaczenie Brudzińskiego, że nie jest jego rolą oceniać lub krytykować decyzję, którą samodzielnie podejmie prezydent. Jakby oni za każdym razem musieli podkreślać tę samodzielność prezydenta, bo tak bardzo wydaje się społeczeństwu niesamodzielny. No ale jest to poniekąd też konsekwencją wyolbrzymień medialnych i licznych memów powstających na temat Andrzeja Dudy, że jest on tylko długopisem, no bo tak jednak działa przekaz podprogowy dawany ludziom codziennie, cały czas. Jeżeli non-stop jesteście wyeksponowani na dane treści, nawet jeżeli one są w żartobliwy sposób podawane, bo sobie oglądacie jakieś śmieszne memy, no to koniec końców po jakimś tam określonym czasie zaczynacie postrzegać to jakby to była faktycznie rzeczywistość, w jakiej się otaczacie. I nawet gdyby, abstrahując całkowicie od samodzielności prezydenta, ale nawet kiedy byście byli eksponowani na takie tematy, że nie wiem, że Jarosław Kaczyński, który jakby nie było, czego by o nim nie mówić, raczej politykiem samodzielnym jest, ale jakbyście też o nim cały czas słyszeli tylko tego typu informacje, że ktoś mu coś poradził i ten zrobił tak, ktoś mu coś powiedział i zmienił zdanie, no bo też takie sytuacje przecież są. Dużo rzadziej, bo częściej to Jarosław Kaczyński zmienia zdanie komuś i chodzą nawet takie opinie, że w Prawie i Sprawiedliwości jest wymiana zdań, dochodzi do wymiany zdań. Jak idę do prezesa ze swoim zdaniem, to wychodzę z jego zdaniem. Ale jeżeli byście dostawali tylko przekaz dotyczący tego, że to on zmienia swoje zdanie na zdanie kogoś innego, przykładowo Morawieckiego, czy nawet i Andrzeja Dudy po rozmowach z Dudą, mimo tego, że to jest mniejszość takich sytuacji, ale codziennie byście byli na to narażeni w memach chociażby, no to też byście mieli taką opinię o tym człowieku. No tak działa właśnie taki przekaz. I jak się mówi cały czas, Trybunał Konstytucyjny Julii nie, w ogóle Trybunał Julii Przyłębskiej, no to też ludzie zaczynają podważać sam całokształt Trybunału Konstytucyjnego jako takiego, że taka instytucja jakby w ogóle nie powinna istnieć, a powinna, no bo jest to jedyna instytucja, która jednak rozstrzyga konflikty. Jasne, jest to skrajnie upolitycznione, ale zawsze też było i tego też nie można pomijać. Teraz jest w sposób znaczący, znacznie dalej idący niż wcześniej, ale nie należy zapominać o tym, że zawsze było podobnie. Jednak koniec końców realnie i tak Andrzej Duda podejmie taką decyzję, przynajmniej możemy spodziewać się tego po jego W większości takich poważnych decyzji, jakie podejmował, że i tak podejmie te decyzje, to podpisze, co mu podsuną, co mu powiedzą, że powinien zrobić dla dobra partii. Chyba nie spodziewaliście się, że powiem dla dobra ojczyzny. Chodzi o to, że on już niejednokrotnie właśnie tak robił, chociażby jeśli chodziło o Kurskiego, że zablokuje pieniądze dla TVP w kwocie 2 miliardów złotych rocznie na okres pięcioletni, czyli łącznie 10 miliardów złotych na telewizję publiczną dotacji, jeśli nie wyrzucą Kurskiego, że nie podpisze tego, jeżeli nie wyrzucą Kurskiego. No i co? Podpisał, zdegradowali go tylko, żeby nie wyszedł na błazna, żeby Duda nie wyszedł na błazna, to zdegradowali Kurskiego na doradcę zarządu, <laughs> że już nie był prezesem TVP. No i zaraz później wrócili go z powrotem na stanowisko prezesa TVP. To samo było ze Stokami, kiedy Andrzej Duda mówił, że na pewno Stoków nie zamkną, a jeszcze tego samego dnia wyszedł ktoś z rządu, nie pamiętam, chyba Gowin, jak jeszcze był wtedy w rządzie, i mówi, że no nie wie, co ten Duda wygaduje, on z kuluarów wie, że dzisiaj zamykają Stoki. I zamknęli. I Duda się już nie odezwał nawet na ten temat. Więc jak widać, no nie jest stanowczym politykiem i nawet jeżeli tam nie miałby jakiejś mocy sprawczej, no to mógłby chociaż wyjść i powiedzieć, nie zgadzam się na to zamknięcie stoków. Nie tak powinno być, moja wola była inna, będę robił wszystko, żebyście je otworzyli. Skoro wcześniej to deklarował, że właśnie zrobi wszystko i nie dopuści do tego, żeby stoki były zamknięte. No i co? Nie gówno. No niestety tak to wychodzi. Jednak nie można zgodzić się co do słów, że nie jest to ograniczenie swobód, bo epidemia. Tak jak mówi to właśnie Brudziński, tak jak Brudziński to tłumaczy. No bo mamy do czynienia z największą epidemią od czasów cholera wie czego, że jest więcej osób, które odchodzą z tego świata niż było na drugiej światowej i dlatego to nie jest ograniczanie swobód. No ale co ma piernik do wiatraka? To jest ograniczanie swobód i nieważne co macie na celu. Tym bardziej, że przecież jeszcze jakby to było faktycznie jakieś remedium, takie udokumentowane, że widzimy w innych krajach, że tam, gdzie wprowadzono obowiązek antidotum, tam, gdzie wprowadzono właśnie tę weryfikację, jest lepiej. Tymczasem ostatnio sprawdzałem z wami w jednym z poprzednich materiałów, więc może nie będę tego robił, statystyki niemieckie i polskie. I w Niemczech teraz robi się bardzo podobnie jak w Polsce, gdzie mają ponad 20-punktowo procentowy, czyli procentowo jest jeszcze większy <clears throat> wskaźnik zapreparatowania całej populacji. Mają tam z 40%, tak procentowo osób zapreparatowanych łącznie więcej niż w Polsce, a mimo tego i tak sytuacja jest tam bardzo zła i w każdym kraju, w którym mamy teraz do czynienia z przymusowym antidotum, jest podobnie. Tym bardziej, że WHO odradza trzecią dawkę, już nie mówiąc o czwartej. O czwartej dawce wypowiadają się w taki sposób, że w ogóle kraje powinny z tego zrezygnować, a i tak kraje europejskie idą w tym kierunku, jak chociażby Izrael, który już podaje właśnie czwarte dawki, wbrew wszelkim zastrzeżeniom Światowej Organizacji Zdrowia, co jest po prostu naprawdę niepojęte, no bo dlaczego tak robić?
No bo co, bo zamówienia już wcześniej zrobili, bo już mają poustawiane kontrakty, bo kto ma zarobić, ten ma zarobić. Straszne to jest, naprawdę. Kiedy nawet, bo tu już chodzi o to, że często się zarzuca rządom, że WHO współpracuje z koncernami farmaceutycznymi, a rządy współpracują z WHO, no i w ten sposób Big Tech czy Big Pharma zarabia krocia, no bo to oni to wszystko ustawiają. Ale jak się okazuje, to wcale <laughs> nie jest aż takie winne to całe WHO. Tylko bardziej są winne rządy krajów i faktycznie tutaj mogą być spowinowacenia, tym bardziej patrząc również na historię chociażby takiego Pfizera. Wpiszcie sobie po angielsku Pfizer oskarżony lub Pfizer odszkodowania. Przetłumaczcie sobie na translatorze, wpiszcie sobie w Google, to zobaczycie, ile razy fałszowali dokumenty medyczne tylko po to, żeby wprowadzić jakiś środek na rynek. Ile odszkodowań zapłacili osobom, które odeszły z tego świata po wstrzyknięciu ich preparatu. I nie mówię, że tak będzie tym razem. Wcale nie mówię nic takiego, że te preparaty są niebezpieczne, ale jeżeli chodzi o obowiązek preparatowania się preparatem od Pfizera, który słynny jest już z tego od dekad, że fałszuje dokumentację i robi wszystko, totalnie czarne zagrywki, totalnie wszystko niejawne, przekupuje, korumpuje polityków. Tak się działo jeszcze dekadę ponad temu. Jest to na razie udowodnione, są jak na razie wyniki tamtych działań. Johnson & Johnson też ma wiele przewinień na karku. No i jeżeli my po roku od wymyślenia antidotum już wprowadzamy to na rynek i zmuszamy jeszcze ludzi do tego, żeby to przyjmowali, no jest to pochopna decyzja. W każdym razie PiS zrobi finalnie to, co podyktują im sondaże, a sondaże w ostatnim czasie są nie najlepsze dla nich. Zobaczmy.
W serwisie spoglądamy na najnowszy sondaż pracowni Social Changes, najnowszy sondaż PCPL. Zjednoczona Prawica notuje rekordowy, najlepszy od miesięcy.
Zaledwie 34% Polaków ma pozytywną opinię na temat obecnego rządu, wynika z najnowszego sondażu CBOS. To najniższy wskaźnik od 2015 roku, kiedy stanowisko premiera obejmowała Beata Szydło. CBOS przekazał, że o 3 punkty procentowe spadł w styczniu odsetek pozytywnych opinii wśród Polaków na temat rządu. Wyniki sondażu wskazują, że dobrze o rządzie Mateusza Morawieckiego wypowiada się 34% ankietowanych. Eksperci przypominają, że jeszcze w grudniu wskaźnik ten utrzymywał się na poziomie 37%. To najniższy wynik od lipca 2015 roku, a zatem od czasów rządy Ewy Kopacz, zauważa Centrum Badania Opinii Społecznej. Premierem po Ewie Kopacz została Beata Szydło.
Respondentów poproszono także o ocenę pracy parlamentu. Tylko 21% ankietowanych uważa, że Sejm pracuje dobrze. To najgorszy wynik od początku trwającej kadencji. Zdaniem aż 63% uczestników badania Izba Niższa pracuje źle. Podobnie wygląda także ocena Polaków, jeśli chodzi o Senat, którego pracę pozytywnie ocenia 29% badanych. Złą opinię o Izbie Wyższej ma 51%. Większość pytanych negatywnie ocenia też prezydenturę Andrzeja Dudy. Takiego zdania jest 46% ankietowanych. Pozytywnie o głowie państwa wypowiada się 42% ankietowanych.
I to mocną, która się utrzymuje. To nie jest tylko jeden sondaż, to jest trwała sytuacja. Bardzo
Czyli nagle z Polskim Ładem zaufanie do rządu premiera Mateusza Morawieckiego spada. Kiedy to miał być właśnie ruch taki prosondażowy. To miało być działanie, to miał być program, który wzbije ich w sondażach, ponieważ wesprze niższe klasy zarobkowe w Polsce. Czyli głównie właśnie wyborców Prawa i Sprawiedliwości, no bo oni właśnie budują sobie swój elektorat na socjalach, na programach społecznych, z których korzystają najczęściej mniej zarabiający. A przynajmniej dla mniej zarabiających jest to dużo większym takim motywatorem do tego, żeby zagłosować na tę partię, a nie na inną. Więc jak widać, kiedy nawet ich elektorat się od nich odsuwa, musi być naprawdę niedobrze. Polski Ład dał niższe zaufanie do premiera Morawieckiego niż Kopaczowa, kiedy odchodziła. Ona już się cieszyła rekordowo niskim zaufaniem społecznym w odbiorze społeczeństwa. Kiedy to Donald Tusk odszedł sobie do Brukseli, który, czego by o nim nie mówić, tak jak Kaczyński, no są dość radykalnymi postaciami, ale jednak wiedzą jak w politykę. Ewę Kopacz dali tak, bo to wyglądało tak, jakby faktycznie okręt im tonął, Donald Tusk się ulotnił i nie mieli za bardzo co zrobić, więc sobie wrzucili tam Ewę Kopacz, a Donald Tusk się całkowicie wtedy odciął od Platformy. Jak się okazało po ilu? 7 latach, <clears throat> kiedy Donald Tusk odszedł, czy po 8? Platforma była w tak opłakanym stanie bez jednego człowieka. Zauważcie, że tylko bez jednego człowieka. Że automatycznie, mimo że nie miał z nimi już nic wspólnego i oni tak naprawdę nie musieli go nawet przyjmować, przejął dowodzenie w tej partii i powywalał wszystkich tych, którzy go przyjęli. To jest w ogóle dopiero coś. To jest kosmos. Jak bardzo niekompetentnych polityków miała przynajmniej Platforma Obywatelska lub jak bardzo nie potrafili się dogadać ze sobą ci kompetentni, kiedy Donald Tusk odszedł. Po prostu zrobił się jeden wielki burdel, każdy chciał przejąć jakąś tam część władzy dla siebie i koniec końców nie przejęli kompletnie niczego. No ale wracając do PiSu, no to teraz będą musieli zrobić wszystko, żeby przynajmniej tak doraźnie wspomóc obywateli w ten sposób, że ci, którzy teraz czują, że ucierpieli lub czują, że nic się tak naprawdę w ich zarobkach istotnego przynajmniej nie zmieniło, bo nawet jak dostaną, nie wiem, 15 zł więcej do wypłaty, ale wydają miesięcznie 150 zł więcej, bo inflacja, nawet jeżeli to nie jest związane z Polskim Ładem, no to oczywistym jest, że wina będzie ciążyła na Prawie i Sprawiedliwości, na rządzie, że to oni nic nie zrobili z tym, żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji. Więc teraz pewnie będzie łatanie dziur na szybko. Takie zalepianie, że wiecie, temu damy, temu damy, tu rekompensata, tu bon, tu coś tam, tu coś tam, tu coś tam, no żeby tylko jak najszersza grupa społeczna czegoś nie odczuła. To, że za to zapłacą później, to już nie ich problem, ale w tym czasie, kiedy jeszcze będzie euforia społeczna, zrobić przyspieszone wybory. Jest to bardzo realny scenariusz, o którym się mówi coraz częściej w politycznych kuluarach. Czy tak będzie? No, wiele na to wskazuje, tym bardziej, że nawet jeśli Polski Ład ostatecznie po wielu poprawkach, łataniach dziur okaże się koniec końców, tak jak to Glapiński nas informował i zapewniał nas, że będzie dla nas pozytywny, tylko że po roku, no to po tym roku nikt tego nie zobaczy. Bo o to chodzi w polityce monetarnej, w polityce socjalnej, żeby dawać głośno i pokazywać wszystkim wszem i wobec. Oto jest twoje 500 złotych. Patrzcie wszyscy, widzicie 500 złotych? Jest tutaj. Daję ci to, ja twój pan. Ciesz się i głosuj na mnie. Tak się rozdaje pieniądze. A odbiera się pieniądze po kryjomu. Cicho, tak żeby nikt o tym nie słyszał. Rozdrabnia się to. Likwiduje się jeden podatek 10% i nakłada 4 podatki 3%. Jest nisko opodatkowane to, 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 tamto, ale w sumie i tak zapłacisz więcej niż płaciłeś wcześniej. Z podatkami się działa właśnie w efekcie takiej gotowanej żaby, żeby nikt tego nie zauważył. A nie mogą działać z Polskim Ładem w ten sam sposób, bo nikt im wtedy nie zaufa. Ludzie nie odczują tego nagle. Chyba że oczywiście, może w przyszłym roku dostaną nagle zwrot wszyscy po 10 tysięcy złotych. I wtedy szybko wybory w tydzień, ciach, pach. <clears throat> Kampania oczywiście taka propagandowa, że jednak Polski Ład dobry i tak dalej. No i po wyborach wtedy to już w sumie nieistotne, czy wygra Platforma, czy wygra Prawo i Sprawiedliwość. Dla Prawa i Sprawiedliwości i tak byłby to wtedy plus. Z tego względu, że jak wygra Prawo i Sprawiedliwość, no to oczywiście będzie już bieda, będzie trzeba się odbić od tego całego socjalu, którym nagle podarowali większość narodu, żeby tylko na nich zagłosowali, czym kupili sobie głosy.
No a po pierwsze to wina Tuska, po drugie inflacja na całym świecie, po trzecie no jest źle, ale mamy jakoś tam czas, żeby to nareperować. No i za do 4 lat znajdą sobie jakiś kolejny pretekst do tego, żeby na nie głosować. Znajdą kolejne zagrożenie jakieś, już byli imigranci, było LGBT, teraz jest Polski Ład, czyli Donald Tusk, który systemem podatkowym, który tam wprowadzał wcześniej, wiekiem emerytalnym i tak dalej, zrujnował polską gospodarkę i teraz my czujemy tego skutki. No to znajdą sobie coś innego. No lub znowu będą rotować to wszystko, no bo przecież imigranci to już było prawie dekadę temu. Ludzie, kto by o tym pamiętał? Znowu można pompować nimi, tym bardziej, że na granicy z Ukrainą jest podobnie. Wystarczy pokazać Tuska, że jak on wygra, no, że jak on by wygrał, no to to wszystko by było u nas. W każdym razie, jak nawet Platforma by wtedy wygrała, jak ludzie będą mieli tę euforię, no to wtedy ten cały negatywny skutek ich polityki tej rozdawniczej spłynie właśnie na Donalda Tuska i to on będzie sobie musiał z tym wszystkim radzić, więc i tak dobrze, i tak dobrze byłoby wtedy dla PiSu, no bo dużo ciężej Donaldowi Tuskowi byłoby wygrać już w kolejnych wyborach. I tak to niestety działa, wszystko, te wszystkie zabawy, te gierki polityczne są zawsze niestety naszym kosztem, naszym obywateli, naszym podatników. A tu nawet pani Maląg musi się co rusz tłumaczyć z polityki socjalnej, bo ludzie, rodziny z dziećmi, które miały być jednym z głównych beneficjentów Polskiego Ładu, nie kumają totalnie, o co chodzi. I to nie jest wcale dziwne, bo ja też nie kumam. Co więcej, urzędnicy skarbowi nie kumają. Wiecie, jakie są w ogóle paradoksy? Gadałem z dwoma niezależnymi doradcami podatkowymi, na jakie my teraz jako firma powinniśmy wejść opodatkowanie. <clears throat> Jest taki absurd, albo dobra, może jeszcze nie będę wam zdradzał szczegółów. Myślimy, żeby w ogóle zadzwonić z tym, bo jest paradoks totalny i to jest tak głupie. Myślimy, żeby zadzwonić do Urzędu Skarbowego, czy do Krajowej Administracji Skarbowej, czy do GUS-u, <laughs> żeby dali nam trochę więcej informacji na ten temat, bo jestem święcie przekonany, że urzędnicy skarbowi totalnie nie wybrną z tej sytuacji. Może być naprawdę ciekawy film pokazujący niekompetencje tego całego, niekompetencje urzędników w sumie, no bo jednak pracują w tym systemie i jakoś nie widać, żeby były te szumnie zapowiadane protesty. Otworzyli nawet im infolinię taką, w której możesz się dowiedzieć do 19 chyba codziennie o szczegółach Polskiego Ładu, tak żeby każdy miał tam informację. Jak się okazuje, oni nie wiedzą, czego możesz się spodziewać. Więc tak myślimy, żeby zrobić taki materiał, w którym zadzwonimy do jakiegoś urzędnika skarbowego lub innego, który byłby akurat w tym, który powinien być w tym biegły, a raczej okaże się, że tak nie będzie. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy waszym zdaniem taki filmik byłby fajny, czy go nagrać. No a my już lecimy do kolejnego tematu. Polityka socjalna.
Jeśli ja widzę najwyższego pisowskiego urzędnika w państwie, panią marszałek Witek, no bo prezydent Duda jest bezpartyjny.
Od 1 stycznia rodzice i opiekunowie dzieci między pierwszym a trzecim rokiem życia mogą liczyć na kolejne wsparcie od rządu. Tym razem jest to rodzinny kapitał opiekuńczy, czyli prorodzinny element Polskiego Ładu. W ramach programu można pobierać 500 zł przez 2 lata lub po 1000 zł miesięcznie przez rok. Świadczenie rodzinny kapitał opiekuńczy jest odpowiedzią na badania, które przeprowadziliśmy, tworząc strategię demograficzną. Rodzice oczekują dodatku na opiekę nad dzieckiem, powiedziała na antenie programu Trzeciego Polskiego Radia Marlena Maląg, minister rodziny i polityki społecznej. Nowe świadczenie ma jednak pewną zawiłość, która jest częstym elementem, o który dopytują rodzice. Chodzi o to, komu właściwie przysługuje wypłata rodzinnego kapitału opiekuńczego. Do tych wątpliwości odniosła się minister rodziny i polityki społecznej. Przysługuje na drugie lub kolejne dziecko. To drugie dziecko musi mieć ukończone 12 miesięcy, ale nie może być starsze niż 36 miesięcy. Na 2 lata rodzic ma do wykorzystania 12 tysięcy złotych, wyjaśnia minister. Marlena Maląg poinformowała także, że od 1 stycznia, czyli od pierwszego dnia obowiązywania programu przez platformę PUE ZUS, wpłynęło już 323 tysiące wniosków o wypłatę świadczenia. Od 1 stycznia 2022 roku na drugie i każde kolejne dziecko w rodzinie w wieku od 12 do 36 miesięcy będzie przysługiwać dodatkowe świadczenie rodzinny kapitał opiekuńczy. Świadczenie będzie wypłacane w miesięcznych transzach po 500 zł przez 2 lata lub 1000 zł miesięcznie przez rok. To rodzice podejmą decyzję, jaką częstotliwość bardziej odpowiada ich potrzebom. Wsparcie będzie niezależne od dochodów rodziny, brak kryterium dochodowego, a środki nie będą opodatkowane.
500 plus dla każdego, przed panią marszałek Witek i PiS-em.
Co ciekawe, według najnowszych sondaży nawet Polacy nie chcą już coraz większej polityki socjalnej, a mimo tego PiS w to brnie. Jak się okazuje z najnowszych sondaży, jaśniejszej deklaracji nie trzeba. Blisko 2/3 Polaków chce zmian w programie 500+. To podaje serwis money.pl. Główny pomysł jest taki, aby świadczenie przysługiwało tylko wtedy, gdy jeden z rodziców pracuje. Ekspert Instytutu Emerytalnego popiera taką zmianę, ale wymienia warunek. Tam z badania przeprowadzonego na panelu dla WP i Money.pl wynika, że 62% Polaków chciałoby, żeby świadczenie przysługiwało tylko w sytuacji, gdy co najmniej jeden z rodziców pracuje. Za taką opcją na zdecydowanie tak jest 43% respondentów, natomiast 19% jest na raczej tak. Dla porównania przeciwko takiej zmianie jest łącznie 17% Polaków.
No i w związku z tym postanowiliśmy to sprawdzić. Wyszliśmy na ulicę, tym razem na Pragę i zapytaliśmy warszawiaków o to, co sądzą o takim pomyśle. Czy są za tym, żeby 500 plus przysługiwało tylko pracującym, czy może są przeciwko, jakie mają wobec tego argumenty. No i cóż, tu macie mały fragment tej sondy. A jakby to tak od pani zależało, że może pani wcisnąć taki przycisk albo dla pracujących, albo dla wszystkich, to który by pani wcisnęła?
Wcisnęłabym dla nikogo.
Też ciekawa <laughs> myśl, dziękuję. Dzień dobry, co pani myśli o czymś takim, żeby 500 plus było wypłacane tylko dla pracujących rodziców?
Tak.
Ja powiem jedno. Gdzie jest Żyd w rządzie, w urzędzie, na ministerstwie, czy gdzieś w kodzie, czy w adwokaturze, to pokazują żydowskie bydło, jak okradają skarb państwa polskiego w tej żydowskiej, nazistowskiej nomenklaturze.
A tutaj link do całego materiału. Naprawdę było ostro. Jedna z ostrzejszych sond na tym kanale, więc was serdecznie zapraszam. A my już lecimy do drętwego suchara. Przychodzi baba z nożem w plecach do chirurga. Przepraszam, ja już skończyłem dyżur. Ale tylko jeszcze ja, proszę. Lekarz wyjął babie nóż z pleców, włożył jej do oka i mówi: okulista do 19. Tego suchara mamy od Benego 11, za co dostajesz od nas złoty nóż. A jak i ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie wbijaj na nasz drugi kanał Suchary z Sucharami, gdzie codziennie dostajesz nowego sucharka. Tymczasem ja już cię żegnam i zapraszam. Widzimy się na kanale Co Mówią na sondzie ulicznej dotyczącej tego, czy 500 plus powinno przysługiwać tylko pracującym rodzicom. Trzymajcie się ciepło, no i heja.
Przechrzczona, namaszczona i od tej pory po tych zabiegach, jako pani koronawirus COVID-19 ze swoimi bękartami przyszłymi wracała.
Odsuń się, kurwa.
Przecież nie trzeba mieć w przestrzeni publicznej maski.
Podchodzisz, kurwa, do ludzi bez maski na metr?
Na
Jesteś popierdolonym człowiekiem.
otwartej przestrzeni nie trzeba mieć maski.